Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Chcę Wam pokazać nową, bardzo ciekawą funkcjonalność, którą wprowadzam, która mam nadzieję bardzo Wam się przyda. Otóż wszystkie moje nowe filmy będą realizowane w środowisku Python i będą zaopatrzone w w pełni interaktywne, dostępne dla Was środowisko do programowania, modyfikowania i używania moich kodów. Pokażę Wam teraz, jak ono działa. Otóż klikamy taki film, ten akurat dotyczy oscylatora harmonicznego.
Chcę.
No i tutaj omawiam ten przykład, tworzę cały kod. Ale co najważniejsze, tutaj mamy link, po kliknięciu w który utworzy się nam właśnie to wirtualne środowisko, w którym można będzie ten kod uruchomić, a także edytować. I proszę zobaczyć, uruchamiam sobie go w nowej karcie. A tutaj muszę chwileczkę poczekać, ponieważ środowisko Binder właśnie będzie tworzyć ten kod, to moje wirtualne środowisko, to troszeczkę potrwa. O, już się kończy ten proces. No i zaraz będziemy mogli pobawić się tym kodem. Mam zamiar tworzyć całe interaktywne repozytorium wielu, wielu przykładów, tak żeby pomóc Wam w nauce. Proszę zobaczyć, tutaj mamy cały mój skrypt, w tym wypadku realizuje on równania wahadła matematycznego. Tutaj mamy przebiegi dynamiki, tutaj płaszczyznę fazową. No i teraz, jeżeli chcę na przykład zmienić parametry i policzyć to ponownie, zwiększam długość linki akurat w tym momencie, zwiększam wartość współczynnika tłumienia, no i chcę przeliczyć wszystko ponownie. Klikam więc tutaj i proszę zobaczyć, obliczenia właśnie się wykonują. Chwileczkę to potrwa akurat przy tych ustawieniach. No i mamy możliwość zobaczyć nowe przebiegi. No tutaj jeszcze, o właśnie, widzimy w tym momencie przy takim większym tłumieniu akurat wahadło znacznie szybciej przestaje drgać. Mamy też adekwatną do tego płaszczyznę fazową. Także wszystko jest w pełni interaktywne, zachęcam do korzystania z tego. Zarówno możecie się bezpośrednio tutaj uczyć programować, jak i badać sobie te moje układy, jak również wykorzystywać sobie ten mój kod w jakichś tam swoich celach. Ja nie mam nic przeciwko, nawet zachęcam. Oczywiście, jeżeli chcecie wesprzeć moją działalność, tak żebym mógł Wam dostarczać więcej takich użytecznych materiałów, to koniecznie zostawcie suba, zostawcie lajka i komentarz, bo dzięki temu YouTube lepiej promuje moje działanie i będę mógł docierać do większej ilości ludzi. Dzięki i powodzenia w nauce.